Bardzo dobrze wyglądał, przede wszystkim e, kad, e, <clears throat> nie było u nas dużo zawodników, mieliśmy problemy kadrowe, ale przede wszystkim uważam, co zagraliśmy dobry mecz, ale niestrzelenie bramki, nierealizacja naszych, e, naszych sytuacji po prostu zadecydowała o dzisiejszym meczu, o takim rezultacie, jaki jest. Ja myślę, że chłopaki zasłużyli na te play-offy i zagrają tam na sto procent.
Niestety po raz kolejny nie punktujemy za trzy, co byłoby bardzo ważne w naszej sytuacji. No bo walczymy o play-offy, wiemy, że zespoły nas gonią i między innymi jednym z tych zespołów jest Widzew. Więc dla nas to był bardzo ważny mecz. Niestety znowu gdzieś tam słabo zaczynamy grę, gdzie szybko tracimy bramkę i zdecydowanie musimy to poprawić przed następnymi grami. I ogólnie pierwsza połowa nie była do końca udana. W drugiej połowie na pewno staraliśmy się zrobić wszystko, żeby ten wynik naprawić i odrobić wynik z pierwszej połowy i gdzieś tam byliśmy tego blisko, mieliśmy swoje sytuacje. Bramkarz drużyny gości naprawdę dzisiaj miał świetne interwencje. No po prostu my byliśmy po prostu nieskuteczni, tak? A Widzew to, co miał, wykorzystał.
Jaki element zatem, poza oczywiście różnicą bramek, zaważył przede wszystkim na końcowym rezultacie?
Myślę, że zabrakło nam determinacji i koncentracji. Nie mówię, że nie chcieliśmy wygrać, bo chcieliśmy od początku, ale gdzieś tam ta koncentracja, gdyby była lepsza, to nie stracilibyśmy tych dwóch głupich bramek, takich gdzieś tam jakaś odbitka, piłka wpada do bramki, gdzie normalnie przy naszej dobrej koncentracji to nie wpada do bramki.
My takie mecze już w podobnym przebiegu i przegraliśmy, i wygraliśmy. Często decydują detale. Oczywiście jakby nie sposób nie wspomnieć o, o naszym bramkarzu Kamilu. Aczkolwiek no, pierwsza połowa my też mogliśmy zamknąć ten mecz, prawda, bo gol na cztery jeden w, w końcówce powinien też, też paść, a też nie, nie pozwoliliśmy tu gospodarzom na zbyt wiele sytuacji w pierwszej połowie, natomiast w drugiej no to, no to po raz kolejny się zdarza, że, że jakby kolokwialnie mówiąc po sportowemu nie wychodzimy na nią i, i, i Kamil nas utrzymuje w rywalizacji. Fantastyczny zespół tutaj macie i, i zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Dzisiaj mieliście trochę problemów kadrowych. My takie same mieliśmy w pierwszej rundzie i też był bardzo wyrównany mecz, więc jakby to jest normalne w piłce nożnej. I, i, i dziś to zwycięstwo znów nam daje troszkę tlenu, troszkę radości, bo, bo te ostatnie mecze nie były najlepsze. Gdzieś miałem déjà vu z meczu z Kamienicy, też prowadziliśmy dwa zero i naprawdę podobny przebieg, straciliśmy kontrolę, bałem się tego tutaj.
Natomiast utrzymaliśmy. Błędy robimy mnóstwo, mamy bardzo młody zespół, młodych zawodników, którzy się też dopiero poznali dwa miesiące temu, więc normalne jest to, że nie będzie wszystko funkcjonowało top. Zadowolony jestem strasznie z pierwszej połowy, bo, bo rzeczywiście jakość budowania ataków była na bardzo wysokim poziomie, wykorzystywania pivotów i wiele tych, tych momentów mieliśmy naprawdę dobrych, z czego, z czego sobie wyciągniemy bardzo pozytywne rzeczy i, no i summa summarum wygrywamy. Bardzo ważny mecz na trudnym terenie, który pozwala nam myśleć o czymś więcej niż tylko o, o tych miejscach poniżej ósemki. Zawsze to ma, ma swoje jakieś konsekwencje, no bo, no bo jednak jest to, jest to postać bardzo, bardzo istotna z boku, żeby i opanować emocje i, i pewnie w pewnych fazach je, je włożyć, więc, więc wszystkie takie, takie detale czasem decydują. No co, no ale to jest świetny zespół, myślę, że Felipe to jest taki grający tutaj trener i, i wszystko to, co, co po nim widać, to, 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 to jak, jaką daje arytmię tem, temu zespołowi, jak, jaką ma jakość, więc myślę, że to nie było aż takim e, dużym, dużym problemem, ale, ale, ale oczywiście lepiej grać zawsze z trenerami. Nad detalami, no, pokazaliśmy sobie ostatni mecz z Piastem, jakie są różnice w, w przygotowaniu indywidualnym naszym i, i w intensywności grze, gry. I to trzeba czerpać od najlepszych. Za chwilę gramy z Rekordem, więc ten poziom chciałbym, żebyśmy zrobili względem poprzedniego meczu, czyli w ciągu tygodnia kroczek do przodu, chociażby w tych elementach. Zawsze patrzę na, na takie najbliższe rzeczy, czyli to, co możemy poprawić i co nam to później da, to już, to już efekt naszych działań. Jeżeli poprawimy pewne elementy, dzisiaj poprawiliśmy nie wszystkie, ale udało nam się, nam się wygrać, wiadomo, z całym szacunkiem, Dreman to nie Piast, ale i Rekord, i Rekord to też inny poziom. Natomiast jeżeli jakby się rozwiniemy w małych detalach, może nam to, nam to pozwoli po prostu być lepszym zespołem i o tym, o tym po prostu marzę.
Sentymenty zawsze są jakieś gdzieś z tyłu głowy, ale ważniejsze dla nas było zwycięstwo. Bardzo ważne trzy punkty i żeby móc walczyć o play-offy, to było dla nas naprawdę bardzo ważne zwycięstwo, ważne punkty i, i, i na pewno udany rewanż. Staramy się też twardo stąpać po ziemi, aczkolwiek tak, no to jest nasze marzenie. Nie ukrywam, że, że chcielibyśmy bardzo być w tej pierwszej ósemce i, i, i postarać się powalczyć o, o jak najwyższe cele. Aczkolwiek wiemy, że to będzie bardzo, bardzo ciężki, ciężki orzech do zgryzienia, gdyż, gdyż za sobą też mamy kilka ciężkich meczów i przed nami również.